Panie Stefanie, skąd w ogóle pomysł na taki piec w domu?
No proszę pana, nim wybudowaliśmy piec, to najpierw wybudowaliśmy dom. Ale to jest dom taki, który, można powiedzieć, nawiązuje do tradycji dworów polskich. I kiedyś mi się tak zamarzyło, że może postawię taki dom. Co prawda jest to drugi dom w moim życiu, ale ten, który sobie wymarzyłem. I postanowiłem w tym architektonicznie dworkowym domu wybudować coś tradycyjnego. Coś, co się wywodzi z tradycji polskich dworów. Bo tak człowiek sięga historią do przeszłości. Tam się tworzyło życie w dworach polskich, tam kwitła kultura, tam rosła tożsamość Rzeczpospolitej. No i tak pomyślałem, że wybuduję taki dom, a później przyszedł pomysł na piece. Piec niewątpliwie główny, monumentalny, duży, który nie tylko ma być ozdobą i nawiązywać do wyposażenia tego domu, ale przede wszystkim emanować ciepło, spełniać swoją funkcję. Funkcję, do czego piec jest skonstruowany i wbudowany, a więc ciepło. Trzeba w nim napalić, naturalny ogień, ciepło miłe, ciepło naturalne, ponieważ ja się też wychowałem w takiej atmosferze, gdzie nie było centralnego ogrzewania. Był piec, kuchnia, no i był piec kaflowy, skromny piec kaflowy. No a teraz jest taki ogromny, nadający charakter temu domowi i temu pomieszczeniu.
Panie Stefanie, czy projekt tego pieca to jest Pana jakieś dzieło, czy w pełni Pan zaufał firmie, która budowała
Ja wniosłem do tego pieca swoją cząstkę, prawda?
swoją duszę?
Tak, konstruowany on był przez pana Nowakowskiego, natomiast ja podpowiadałem, czy tak, czy tak. No, w każdym bądź razie doszliśmy do jakiegoś konsensusu, że taki wygląd pieca będzie najlepszy. Piec spełnia swoją funkcję, że bardzo dobrze grzeje, że trzyma ciepło bardzo długo, bo powiem wprost, 24 godziny jest piec ciepły. Po zużyciu niewielkiej ilości drewna.
Zadam, czy ten piec skupia wokół siebie ognisko domowe, czy jest taką duszą domu?
No niewątpliwie, kiedy napalimy w tym piecu, to <laughs> To zaraz się tu gromadzi wiele osób, jak przyjadą dzieci, rodzina. Nie tak dawno, bo w niedzielę żeśmy mieli urodziny wnuczka i było tu sporo osób i sporo dzieci, więc wszyscy biegali prawie że w podkoszulkach. <laughs> Akurat było napalone. To ciepło tego pieca emanuje na pozostałych członków rodziny i stwarza taką atmosferę rodzinną cieplejszą i pozytywną.